Hello, mamy tydzień drugi naszego wyzwania i już Wam pokazuję, jak wygląda waga i aktualna sylwetka. Na pewno czuję, że zeszła ze mnie woda. W tym tygodniu pierwszym już były jakieś treningi, więcej ruchu, ale w tym tygodniu chcę to jeszcze dopracować.
Jeśli chodzi o wygląd sylwetki, to zmianę na pewno widzę najbardziej w brzuchu. Tu mamy porównanie wymiarów z tamtego tygodnia i z dzisiaj, no i muszę przyznać, że jestem naprawdę w szoku. Jeśli chodzi o wagę, to mamy minus jeden kilo.
Dziś również widzę się z Kubą na trening, więc tam też Was zabiorę. Ale to jest też dzień na pokazanie Wam mojej skóry, ponieważ nad tym też chcę zacząć pracować. Jeśli chodzi o pielęgnację mojej skóry, to na ten moment nie mam za dużego pola do popisu, ponieważ jeszcze przez cztery miesiące będę przyjmowała Izotek. Jakiś czas temu zwalczyłam bardzo silny trądzik. To, co mogę w tym momencie stosować, jest to witamina C. Na dzień dzisiejszy moja skóra wygląda w ten sposób.
A jakieś pięć miesięcy temu wyglądała tak. Na Izotek zdecydowałam się dlatego, bo robiłam już badania i wszystko wychodziło w normie. I po prostu nie wiedziałam, co może być nie tak, że po prostu ten trądzik cały czas jest i się nie kończy.
Nie?
Tylko cały czas jego stan się nasila i po prostu męczyło mnie to już psychicznie.
Czy? Nie?
Absolutnie Was nie namawiam do Izoteku. Pójdźcie do dobrego dermatologa, który Wam wskaże, jakie badania zrobić. Warto się przebadać, bo na przykład mogą być to problemy z hormonami. Tak jak wspominałam, u mnie nie było żadnych problemów i wszystko miałam w normie, więc zdecydowałam się na Izotek. Trądziku pozbyłam się całkowicie, ale przebarwienia po nim zostały. Więc zamówiłam sobie kosmetyki z witaminą C.
Więc I coś, co kiedyś mi pomogło pozbyć się przebarwień potrądzikowych, to to serum z witaminą C. I to nie jest reklama, po prostu ta firma zawsze mi się sprawdza. I kiedyś poleciła mi ją moja starsza siostra. Zobaczymy, zrobimy sobie porównanie po miesiącu, jak wygląda moja skóra. Teraz jak widzicie, są przebarwienia. Jest to krem lipidowy na zimę, ponieważ mam bardzo delikatną skórę. Przede wszystkim muszę chronić te moje policzki, które mają naruszoną barierę hydrolipidową. S P F też jest bardzo ważne, zawsze, nie tylko przy izoteku.
Na śniadanko zjadłam sobie bajgla z jajami. Same bajgle są z Biedronki i mają super makro. Do tego dołożyłam warzywka i mamy pyszny posiłek. Śniadanko zjedzone, a teraz zabieram Was na trening z Kubą i Kasią.
Posiłek.
No bo coś mi tu nie idzie, wiesz?
No tak, no bo jedyne co robiłaś na masie to było podnoszenie ciężarów. I teraz masz kondycję mniej więcej mojego dziadka. Dwa, jeden i najszybciej jak potrafisz. Siedź mocno, żeby nie spaść. Dawaj, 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 dawaj. No, ale obudź się. No szybko, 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 szybko. No nie mów, że to jest maks.
No jest!
No rozpędź się. Dobra, dawaj, down dog toe taps. Piętnastki?
<laughs> Nie, dobra, weź dyszkę. Jak to się mówi, siła, masa, moc kiełbasa. Dobra, ja ci pomogę, bo się źle czuję z tym.
Powoli. Stop. I pchaj w dół. Dół, dół. Pchaj, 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 super, dół. Stop. Góra. Masz tego. Nie, rób, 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 rób. Dawaj do góry, dawaj do góry, do góry, dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj do góry, dawaj do góry. Jeszcze, jeszcze partiale. Do góry, do góry.
To już było felek mięśniowy.
Właśnie, dobrze. Ja chcę, to był na skróceniu, ja chcę jeszcze rozciągnięcie teraz, dawaj. No. W dół. Wpychaj platformę. Super. Schodź sobie teraz coraz głębiej i nie prostuj do końca biodra. Nie kombinuj.
Zatrzymaj na górze. Dobra, super, dół, dawaj dół, dół, zatrzymaj, kontroluj, kontroluj do końca. I jeszcze, powoli, powoli, nie panikuj, nie panikuj, nic się nie dzieje. Stop, pchaj całą stopą, hop, góra. Powoli dół. Stop, pchaj, pchaj, przez stopę. Powoli, dół, stop, góra. Na, przez napinanie poślada, dawaj, dawaj. I stopa, jeszcze powoli, powoli, zatrzymaj, góra. I, i jeszcze jeden taki mały, powoli, stop, ogień. Góra. Super. No to mamy pierwszą z głowy. <laughs>
Mam e... czarno przed oczami.
Bardzo lubił umierać i więcej takich y, sneak peeków będziecie mieć na Insta Sary. Więc podajcie do Sarki na Insta, będziemy tam rzucać kilka takich śmiesznych rzeczy. Jak na przykład umiera sobie na hip-hop. Tylko patrzcie, możemy zrobić tak czegoś, czego nie będziecie widzieć. Zrobimy o.
Dawaj, idź do dołu powoli. Zatrzymaj i teraz tak, żebro w dół, chowaj klatę, idziesz do góry. No, idziesz i chowaj, chowaj. O, teraz super. I góra. A, a, a. Nie ciągnij, pchaj. Zatrzymaj. Żebro do dołu i pchaj nogą. Wolno, wolno. Zatrzymaj i powoli pchaj nogą, chowaj klatę, chowaj, chowaj. O, super. Mocniej dupa do tyłu, mocniej dupa do tyłu. I powoli chowaj klatę. Super, jeszcze jedno. I na palce, na palce przekładaj się do ciała. Bardziej.
Przerobiliśmy sobie jeszcze jedno ćwiczonko, na którym prawie umarłam. Dosłownie, było tak ciężko. Wpadajcie na nasze Instagramy, na których więcej się dzieje.
Dużo nowych dla mnie rzeczy było. Jestem trochę zła, no ale na siebie. Czuję się, że nie podołałam po prostu. Ale też mega, mega dużo wiedzy nowej. Dużo rzeczy, których wcześniej nie wiedziałam. Myślę, że teraz na pewno pokora i z biegiem czasu na pewno wszystko to się jakoś poukłada. Ale jestem bardzo wdzięczna Kasi i Kubie za dzisiejszy dzień. No i mega dużo mi to pomogło, bo przynajmniej wiem co i jak. Czułam się bardzo zaopiekowana. Dzień dobry, mamy środę. Piję matchę i idę na poranny spacer, ponieważ mam do zrobienia dziennie dziesięć tysięcy kroków. To jest dosyć dla mnie spore, jak dotychczas, więc stwierdziłam, że będę po prostu rano i wieczorem chodziła sobie na spacerki. Więc to jest na pewno pierwszy nawyk, jaki chcę wprowadzić, chodzenie na spacery. I drugim nawykiem, który dzisiaj nie wyszedł, to wstawanie rano. Na razie sobie obieram ósmą rano i jak już będę normalnie wstawać o tej ósmej, to trochę podwyższę level i będę chciała wstawać o siódmej. Końcowo bym chciała w sumie wstawać o szóstej, ale do tego zrobimy sobie taką drogę. Powoli będę się wprowadzała w takie wstawanie wcześniej. Dziś się nie udało wstać o ósmej, wstałam o dziewiątej dwadzieścia. Zaspałam po prostu. Wyłączyłam budzik. Mo- możliwe, że to przez to, że nie mogłam wczoraj zasnąć. Ale nie będę się usprawiedliwiać. Po prostu nie wyszło Jutro próbujemy dalej. Ja już się ogarnęłam, biorę suple i szykuję posiłki na dziś.
Te posiłki przygotowałam w mniej niż trzydzieści minut, a przepis na nie znajdziecie w moim foodbooku. Link zostawiam Wam w opisie. Tego dnia zrobiłam również zakupy na cały tydzień i oczywiście złapał mnie deszcz. Szłam tak przez całe miasto, obładowana zakupami, ale doszłam, jakoś trzeba sobie radzić.
Podsumowując tydzień drugi, to udało mi się wprowadzić wstawanie o ósmej rano. Mam już takie unormowane godziny wstawania i chodzenia spać, bo o dwudziestej trzeciej już jestem do łóżka, ósma zero zero już się wybudzam. Trening dołu opanowałam, jeśli chodzi o trening góry, to jeszcze będę potrzebowała, żeby to dopracować. No i trzecia rzecz, z której jestem zadowolona w tym tygodniu, to siadłam i zamówiłam kosmetyki do twarzy, które pomogą mi się pozbyć przebarwień. Ostatnia rzecz, z której jestem ogromnie po prostu dumna, to udało mi się skończyć swojego e-booka. Aż mam łzy w oczach, no bo to jest taki mój pierwszy produkt, z którego jestem tak zadowolona, że go wypuściłam. Jak to oglądacie, to on jest już dostępny w sprzedaży, ponieważ materiały są nagrywane nieco wcześniej. Aktualnie jestem na etapie takich szczegółów, gdzie muszę po prostu ogarnąć stronkę, przez którą będę sprzedawać te e-booki. No i co? Prawdopodobnie jutro wrzucam go do sprzedaży, więc jestem ciekawa, jak się przyjmie. Więc jeśli chcecie skorzystać z gotowych przepisów, które ja używam na co dzień, to link do e-booka znajdziecie w opisie filmu. Coś jeszcze, z czego jestem zadowolona w tym tygodniu? Na pewno z tego, że trzymam michę i robię cardio tyle, ile mam robić i liczbę kroków, to też jest ważne. Miło mi będzie, jak zostawicie lajka i subskrypcję. Jeśli macie jakieś propozycje swoje, co byście zmienili, albo jak można jeszcze ulepszyć ten cały format, to piszcie w komentarzach, ja będę wszystko czytała. I do zobaczenia w następnym tygodniu.